I proszę Państwa, najdziwniejsze jest to, że te kukuruźniki były, bar, były postrachem Niemców na polach bitew. Były, atakowały Niemców wtedy, kiedy się tego nie spodziewali, w nocy. Gdzie rozpalone ognisko czy światła jadącego samochodu mogły samolot ściągnąć do ataku i zaatakować jakiś cel, który się w tym momencie niezbyt dokładnie maskował. Proszę Państwa, te błyski to jest symulacja ognia broni maszynowej. To uzbrojenie było różne. Radzieckie samoloty używały ciężkich karabinów maszynowych, używały działek lotniczych. Rzadko kiedy rakiet niekierowanych. Rakiety niekierowane właściwie były zarezerwowane tylko dla szturmowych sił lotniczych. Proszę Państwa, ta muzyka, proszę zwrócić uwagę, słyszymy i radzieckie marsze, niemieckie marsze. No, proszę Państwa, jakoś trzeba taki pokaz troszkę też y, uszlachetnić muzyką, muzyką z tamtych czasów. Proszę Państwa, a najśmieszniejsze było Boże Narodzenie, kiedy to i w czasie pierwszej wojny, drugiej wojny światowej, w okopach po jednej i po drugiej stronie śpiewano tą samą kolendę, Cicha noc, tylko w różnych językach. Proszę Państwa, i ta kolenda łączyła w jakiś sposób tych, którzy się ze sobą bili. Można powiedzieć, prawie stalowe nerwy. <laughs> Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz a propos udziału radzieckiego lotnictwa w drugiej wojnie światowej. Rosjanie ponieśli ogromne straty w lotnictwie. Straty były spowodowane często też niestety techniką lotniczą i bardzo słabym wyszkoleniem radzieckich pilotów wojskowych. Jednostki radzieckiego lotnictwa były podzielone na elitarne, tak zwane gwardyjskie, i te zwykłe. Gwardyjskie wykazywały się niesamowicie dobrze wyszkolonymi pilotami i najlepszymi samolotami. To było piękne. I proszę Państwa, te gwardyjskie jednostki często nie miały radzieckich samolotów, tylko miały samoloty amerykańskie w ramach pomocy Lend-Lease dostarczane Związkowi Radzieckiemu. Yy, te sławne jaki rosyjskie, no legendy o nich opowiadano po wojnie. Faktycznie różnie to z nimi było. Najlepsze samoloty radzieckie, jeżeli chodzi o myśliwce drugiej wojny, to